Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część 94. Przemowa o Akademii. Ponieważ kapitan pogromców musi odpoczywać, a walka to jedna z niewielu rzeczy, które robił, to poproszono go, aby z murów fortecy pogromców wygłosił mowę do ludu na temat budowanych akademii. Miał on dużo czasu na naukę, dzięki czemu mowa była długa, ale też nie była sztywna. Jego mowę przedstawiamy w formie streszczonej, bo nie ma sensu po prostu się rozwijać. Akademie będą miały własne wyspy, oddalone od siebie oraz od miast, aby eksperymenty na poligonach i w laboratoriach nie zniszczyły więcej niż samą akademię. Na akademię można przystąpić, jeśli trenerzy mają czas, a do biblioteki może zajrzeć każdy. Nie musisz uczyć się wszystkiego, czego możesz się nauczyć w akademii, możesz uczyć się tego, czego chcesz. Po ukończeniu kursu otrzymujesz certyfikat, który pozwala uczyć się innych typów walki lub alchemii, które wymagają konkretnych już nabytych umiejętności. Na przykład, aby walczyć ognistym mieczem, musisz ukończyć kurs walki mieczem w Kumdanas, następnie zakończyć kurs ognistych broni zaklinanych w Zutkadir, a potem wrócić do Kumdanas, aby nauczyć się używać tej broni. Nim wszyscy się spostrzegli, kapitan skończył przemowę, otrzymał brawa, a po kilku tygodniach obie akademie zaczęły przyjmować pierwszych uczniów. Pierwsze opinie o akademii były średnie, ale z czasem poprawiły się i wszyscy chcieli się tam uczyć. Czyli, że jako szanowny jaśnie pan kapitan, czyli ja, musiał odpoczywać i się relaksować, czego na ziemi nie mógł zrobić, ponieważ miał swoje obowiązki i pracę, dlatego siedząc w gławicy i mając swoje obowiązki i pracę mniej fizyczne, postanowili, że trochę go pomęczą, poproszą i żeby po prostu poruszył lud. Lud jest od ludzi, więc od demonów dud, ziom. A jako że przyjmuje się, że do tej pory jest nadal on osobą bardzo potężną, jedną z najpotężniejszych w gławicy, mimo że jest tak naprawdę postacią boczną, poboczną, nie główną, to przyjmując właśnie, że w tamtym okresie był osobą raczej dosyć znaną i legendarną, no to wszyscy go chętnie słuchali, tak? Może miał coś wartościowego do powiedzenia. Już nie wspominając o tym, że pogromcy jak pogromcy to rzadko, ale kapitana pogromców jako właśnie taki autorytet wśród autorytetów bardzo często zapraszano na szkolenia w akademiach, nie jako ucznia, czy jako ciecia siedzącego obok i pilnującego, żeby wszyscy do śmietnika trafili, tylko właśnie jako mówcę, jako nauczyciela.
Co było dla niego ciekawym przeżyciem, bo mógł się dzielić wiedzą z innymi, wiedzą, którą sam posiadał, wiedzą teoretyczną i praktyczną, i tą praktyczną rzeczywistą, czyli w teorii robimy tak, w praktyce robimy to trochę inaczej, a na co dzień, że nas rutyna zabija, robimy to jeszcze inaczej. Więc jego szkolenia były raczej takie, jakby to powiedzieć, ludzkie. No. Akademie zbudowane, wszyscy zaczęli się uczyć. To pierwsze problemy to wiadomo, no kwestia administracji, organizacji, biurokracji i wszelkiego wszystkiego przygotowania. Po prostu to musiało wszystko się ułożyć, żeby działało ładnie, pięknie i w ogóle. No, także do następnego odcinka.